Projekt Paweł Strzelecki odkryty na nowo to kolejna inicjatywa edukacyjna Fundacji Sofijka finansowana ze środków budżetu województwa mazowieckiego. Jego bohaterem był Paweł Edmund Strzelecki, patron roku 2023. Pierwszy Polak, który okrążył indywidualnie świat w celach naukowych. Ta naukowa podróż zajęła mu aż 9 lat. Był na wszystkich kontynentach oprócz Antarktydy. Prowadził badania geologiczne. Między innymi odkrył złoża węgla na Tasmanii czy złoża miedzi w Kanadzie, które są eksploatowane do dzisiaj. Nawiązywał relacje z tubylczą ludnością. Fascynował go świat i większość swego życia poświęcił na jego odkrywanie. W maju i czerwcu zorganizowałyśmy 6 otwartych warsztatów edukacyjnych, podczas których uczestnicy poznawali życie naszego bohatera oraz tajemnice i skarby Australii, na której Strzelecki spędził aż 4 lata. To tam w 1839 roku odkrył złoto, zdobył i nazwał najwyższy szczyt tego kontynentu, czyli Górę Kościuszki. W części warsztatowej uczestnicy poznawali pracę geologa, badali oraz identyfikowali skały. Zajęcia odbyły się w 6 lokalizacjach: Grodziskiej Mediatece, Brwinowskim Pałacu Kultury, Centrum Kultury i Inicjatyw Społecznych w Podkowie Leśnej, Milanowskim Centrum Kultury, Świetlicy w Regułach oraz Domu Kultury w Żabiej Woli. Część absolwentów warsztatów edukacyjnych zaintrygowana postacią Strzeleckiego zdecydowała się wziąć udział w drugiej propozycji realizowanej w ramach projektu, to jest warsztatach ilustratorskich, jakie odbyły się w maju i czerwcu w Grodzisku Mazowieckim oraz Brwinowie. Tutaj pod okiem graficzki i ilustratorki Anny Żaczek-Siwczuk powstały prace obrazujące życie i dokonania Pawła Strzeleckiego. W trakcie obu warsztatów powstało łącznie 36 prac. Wydarzenie finałowe projektu to wystawa zorganizowana 29 września w Mediatece w Grodzisku Mazowieckim. Zapraszając ilustratorów, ich rodziny i społeczność lokalną, chciałyśmy uczcić 150. rocznicę śmierci Strzeleckiego. W trakcie trwania spotkania można było poznać ciekawostki z życia patrona roku, a autorom rysunków wręczone zostały upominki i dyplomy. Wystawa połączona z poczęstunkiem spotkała się z bardzo dobrym odbiorem publiczności. Z rozmów wiemy, że wiele osób po raz pierwszy dzięki naszemu projektowi mogło usłyszeć o osobie Strzeleckiego, z czego bardzo się cieszymy.